Cześć, słuchajcie, lekcja 11 już dzisiaj i zajmiemy się tutaj podniesieniem wersji naszego Angulara do najnowszej 17 właśnie wersji. No i teraz słuchajcie, jeżeli oglądacie to w przyszłości, to być może Angular ma już jeszcze nowszą część. Na pewno w komentarzu do opisie tego filmu znajdziecie informację, dla jakiej wersji ten film jest aktualny, także polecam zacząć od tamtąd. I co nas dzisiaj czeka? Słuchajcie, przejdziemy sobie przez cały proces podnoszenia aplikacji i skupimy się na refaktorze naszego aktualnego kodu pod nowe wymagania związane z Control Flow, które właśnie w tym Angularze zostały dodane. Ale zanim sobie do tego, słuchajcie, przejdziemy, pierwsza rzecz, którą musicie sprawdzić, to jeżeli korzystacie w Visual Studio Code, w naszych rozszerzeniach wpisujemy Angular Language albo Angular Language Service i sprawdzamy, czy mamy wersję minimum 17, ponieważ nowy Control Flow wprowadzi trochę nowe zasady i nowy syntaks do naszej templatki i nie martwcie się, będzie to uproszczony syntaks. I mówię to z mojej perspektywy osoby, która wcześniej korzystała ze starych, poczciwych dyrektyw ngIf i ngFor. I dlaczego mówię ngIf i ngForze? Bo to właśnie głównie do nich dotyczy uproszczony nowy Control Flow w wersji 17. Ale to nie tylko to się wydarzyło w wersji 17. Tutaj gdzieś na ekranie powinien pojawić Wam się film co nowego w wersji 17, także zachęcam do obejrzenia go. A teraz myślę, że już nie ma co, słuchajcie, przedłużać. Ja znikam i wskakujemy do kodu i zaczynamy update'ować Angulara. Dobra, słuchajcie, idziemy do package JSON. Tutaj mamy wylistowaną właśnie nasze wersje naszych paczek. Aktualnie mamy 16. Na razie zamknijmy sobie naszą aplikację. No i zobaczmy, co nam Angular tutaj przygotował. Mamy polecenie, słuchajcie, ng update, które pokaże nam, jakie paczki automatycznie mogą zostać zaktualizowane przez Angulara. No i tu mamy wylistowane te wszystkie nasze paczuchy, które możemy zainstalować. Zobaczcie, z 16.2 na 17.03, 17.04 w przypadku Angular Core'a. No i ogólnie powinniśmy sobie zaczynać od aktualizacji naszego CLI, który też dorzuci sobie wszystkie te paczki, których potrzebuje. Ale ja Wam pokażę tylko jeden błąd, który może wystąpić, jakbyśmy chcieli sobie zaktualizować ng Core'a w naszym przypadku, bo to może Wam się przydać na przyszłość. Ok, słuchajcie, i mamy błąd i zobaczcie, że ja nie mogę zaktualizować Core'a, dlatego że dependency Core'a, w tym wypadku Angulara, Angular DevKit Build Angular, wymaga TypeScriptu między 4.9.3.
Między 5.2 a ja chcę zainstalować 5.2.2. No i teraz, co w takim przypadku zrobić? Na początku właśnie zaczynamy od Angulara, który prawdopodobnie nam to zaktualizuje. Chodzi o to, słuchajcie, że kiedy wychodzi nowy Angular, to wszyscy dostarczyciele paczek, te, które są aktualizowane, też oni go podniosą. I to nie jest tak, że jeżeli wychodzi Angular powiedzmy w środę, to w czwartek już wszystkie paczki będą. Niestety tak nie jest. Stąd często przy dużych projektach, gdzie mamy dużo zależności zewnętrznych, te nasze update'y nie są jakby robione z dnia na dzień. Ewentualnie możemy spróbować oczywiście zainstalować je z opcją force, ale tak tu jest wskazane, nie powinniśmy tego robić, bo wtedy jakby nie wiadomo do końca, czy to zadziała. Wszystko też zależy od tego, co rzeczywiście biblioteka, z czego korzysta z tej naszej paczuchy. Więc słuchajcie, najpierw zacznijmy sobie od tego podejścia, czyli pierwszej naszej paczki, czyli CLI, który powinien nam podnieść wszystkie pozostałe elementy. I w naszym przypadku, zobaczcie, automatycznie przy pobraniu został w package JSONie zmieniony Angular DevKit podniesiony na 17.3. No i prawdopodobnie już teraz ten nasz TypeScript nam to wszystko ogarnie, żadnych nie mamy błędów. Znaczy Angular CLI został podniesiony, compiler, sam TypeScript na 5.2.2, animacje, paczka common, compiler Angulara, nasza apka core'owa, którą chcieliśmy podnieść samodzielnie, formularze, platform browser, router, Zone.js, wszystko zostało automatycznie podniesione, to co może być, i są aktualizowane paczuchy. Dodatkowo Angular zaktualizuje wszystkie pliki te, które chcemy, które powinny zostać zaktualizowane dla nowej wersji. Dodatkowo, słuchajcie, jeżeli mamy jakieś migracje, to często zespół Angulara wyposaża nas w konkretne CLI-owe właśnie komendy, które za pomocą jednej komendy pozwolą nam na przejście na konkretny, zmigrowanie z jednej wersji na drugą, jeżeli mamy jakieś zmiany, które w przyszłości będą deprecated. Zresztą po instalacji zobaczcie, że mamy od razu informację, co się tutaj zmieniło na takim poziomie ogólnym, że już nie mamy jakby ng Universala, teraz będziemy mieć paczkę do SSR-a, czyli do renderowania po stronie serwera. O tym pogadamy sobie pewnie kiedyś, jak ten SSR działa. Ogólnie zostały w Angular JSON w naszej definicji podmienione elementy i tutaj zobaczmy, że nowy control flow został wskazany, na którym sobie dzisiaj zajmiemy, plus inne rzeczy, które w naszym przypadku aktualnie nas jakby nie interesują. Tutaj Angular robi to po prostu wszystko za tym poziomie podstawowym. No i teraz zobaczmy, słuchajcie, co się zmieniło.
Dobra, słuchajcie, mamy te zmiany wprowadzone, zmienił się Angular JSON, package lock, package JSON, tutaj wszystko jest ok, mamy wersję 17, więc teraz spróbujmy sobie odpalić naszą apkę i zobaczmy, czy to nam wszystko zadziała. Dobra, wydaje się, że wszystko działa. Odświeżymy sobie stronę. Zobaczcie, hop, aplikacja nam śmiga. Wszystko jest tutaj, przechodzi, wszystko jest w porządku, więc ok. Teraz czas, słuchajcie, zająć się już kodem, czyli wprowadzeniem do tego naszego nowego control flow. Słuchajcie, jeżeli chodzi o control flow, to on upraszcza nam właśnie wszelkie renderowania list, wszelkie warunkowe renderowania poszczególnych elementów, do wyświetlania i dodawania ich do naszego DOM-u. Czyli tak naprawdę pójdźmy sobie od razu do przykładu, wyszukajmy sobie jakiegoś, słuchajcie, ngIfa, weźmy sobie nasz remove button item, on nam się tutaj może przydać. No i teraz słuchajcie, chodzi o tym w Control Flow wersji 17, że nie będziemy już bazować sobie na dodawaniu tych naszych dyrektyw strukturalnych, tylko będziemy mogli sobie je po prostu wywalić i nie musieć ich sobie eksportować, zamiast importować. Zamiast tego mamy wbudowany właśnie mechanizm, który pomoże nam korzystać z warunkowych dodawań elementów do DOM jak ngIf. I po co oni to wymyślili? Chodzi o to, że słuchajcie, taki ngIf jakby wpływa bezpośrednio na nasz jakby element, czyli tak naprawdę my możemy sobie to na przykład gdzieś tam schować po środku, przez to czytelność takiego rozwiązania jest powiedzmy średnia. Dodatkowo ja nie mogę na przykład mieć dwóch dyrektyw na sobie strukturalnych, czyli w tym wypadku musiałbym to opakowywać na przykład w ng container, więc Angular wpadł na pomysł, że hej, niech to w takim razie, jeżeli to jest tak, tak bardzo często używane, niech to po prostu będzie wbudowane w naszą templatkę. I teraz w jaki sposób to działa? Zanim przejdziemy sobie do dokumentacji, słuchajcie, zbudujemy sobie takiego naszego ifa, czyli dodajemy sobie małpę i mówimy, że to jest if. No i teraz tutaj dorzucamy po prostu nasz JavaScript, czyli wyrażenie javascriptowe, które będzie sprawdzane. Czyli w naszym przypadku, jeżeli ja powiem, że sprawdź mi, czy tu jest remove mode, a tak naprawdę ten remove mode będzie falsy, no to wtedy wyświetl mi to, co będzie w środku. No to w naszym przypadku to jest ten button. Ja sobie go tutaj po prostu przeniosę. No i to dzięki temu ja mogę pozbyć się tego ngIfa. No i teraz zobaczcie, że to ja automatycznie wiem, co ma się tutaj wydarzyć. No i dodatkowo, jak zobaczymy na tą naszą, słuchajcie, aplikację, no to mamy coś takiego, że tu mamy ngIf, ngIf i już związany z tą naszą prawdą, czyli powiedzmy, że Jeżeli to się wydarzy, a w innym przypadku, ok, przenieśmy sobie tego, słuchajcie, całego buttona i pozbądźmy się tych naszych ngIfów. Ok. I sobie to, słuchajcie, zapisujemy. No i zobaczcie, że wszystko nam tutaj powinno ładnie śmigać nadal. Jest. Nie chcę tego zamykać. Zobaczcie, że fajnie śmiga. Ja mogę pozbyć się dodatkowego importu. Nie muszę się tym jakby martwić. Więc tak wygląda dodawaniu elementów właśnie w sposób taki warunkowy. Dodatkowo, słuchajcie, jeżeli tu byście sprawdzali sobie jakąś wartość trutwy i chcieli tą wartość sobie wykorzystać, przykładowo mieli jakąś funkcję, która sobie zwraca jakąś wartość, może zwrócić wartość na przykład jakiś obiekt albo na przykład nula i chcielibyście potem ten obiekt od razu wykorzystać, to mamy jeszcze taki zapis pośredniku jak as i dodajemy tutaj zmienną, która będzie dostępna właśnie na tym naszym poziomie naszego ngIfa. Czyli w tym wypadku powiedzmy, niech to nazwiemy sobie to value i zobaczcie, że value będzie tym naszym właśnie booleanem. Jak sobie go tutaj wrzucimy, hop, to zobaczcie, że jest true. Więc ja mogę sobie od razu też dorzucić właśnie wynik tego mojego efektu w postaci jeszcze dodatkowej zmiany, dodatkowo ją opisać. Taka ciekawostka, żeby to było. Oczywiście, słuchajcie, ja mogę korzystać z ng-ifów i else ifów, czyli wystarczy, że dodam sobie else ifa i dorzucę kolejny warunek, czyli w tym wypadku jakbym chciał mieć, wyglądałoby to dokładnie tak. W naszym wypadku jest to flaga false true, więc tego else ifa nie potrzebujemy, wystarczy nam całościowy if. Tak jak wspomniałem, słuchajcie, wcześniej, Control Flow dorzuca nam nowe renderowanie warunkowo w postaci tego takiego naszego ulepszonego ngIfa nowego. No mamy też, słuchajcie, zastępstwo dla ng-switch, czyli switcha w templatce i fora. Czyli przejdźmy sobie teraz do switcha. Akurat mamy taki fajny przykład w task list page'u. Zobaczcie, że my sobie tutaj przechodzimy po po prostu różnych stanach naszej listy. Renderujemy coś dla stanu sukcesu, dla stanu erroru, dla stanu loadingu. No i to jest jakby spoko. Możemy to zrobić oczywiście w ifach, możemy to zrobić w else ifach, nie ma to znaczenia. My zrobimy sobie to, słuchajcie, w switchu. Teraz jak to wygląda? Znowu, po prostu małpa, która będzie mówiła nam, hej, jaki element control flow wykorzystujemy i po czym będziemy się przełączać. No ja bym chciał się przełączać po niczym innym, jak po stanie naszej listy. No i w tym wypadku dodajemy po prostu, słuchajcie, poszczególne case'y.
No i potem po poszczególnych case'ach wywołujemy po prostu konkretny kod. Czyli w naszym przypadku ja bym chciał, że ten nasz list state, jeżeli będzie miał stan właśnie taki, no to ja chcę wywołać sobie ten kawałek kodu. No i zobaczmy, czy ten nasz ngIf już powinien tu wyskoczyć. Zobaczcie, że list state automatycznie ma success state. Działa to dokładnie tak samo jak wcześniej, czyli w przypadku po prostu naszego Angulara i TypeScriptu on po prostu wnioskuje typ. Jeżeli w case jest success, czyli state jest sukcesem, no to wiemy, że na tym poziomie mamy to do czynienia właśnie z tym stanem. No dodajmy sobie pozostałe, że cała lista nadal nam działa, obsługuje wszystkie stany. Jeszcze sprawdźmy, czy ten error działa. Zamkniemy naszą apkę. No i tu powinien nam wyświetlić się błąd z naszym errorem. Jest. Tak, także wszystko śmiga jak ta lala. Także słuchajcie, to jest nowy control flow dla renderowań warunkowych, dla właśnie tego ifa, którego wspomniałem, jak i dla tutaj dla naszego switcha. Dobra, słuchajcie, i zostało nam jeszcze do pokazania nasze ngFory, czyli renderowanie po prostu kolekcji. Mamy, słuchajcie, w project liście, task liście i w project liście. Pójdźmy sobie do project listy, żebyśmy teraz zmienili po prostu trochę kontekst. Ale skupmy się na tym, słuchajcie, forze. No i teraz tak, co też jest ważne, z ngForów, jak ktoś chce, może sobie nadal korzystać. To jest dostępne. Angular na razie tego nie oznaczył jako deprecated, być może w przyszłości oznaczy, teraz na razie nie potrzeba się tym martwić. Na razie, słuchajcie, zrezygnujemy z tego ngFora i nie będziemy chcieli już z niego więcej korzystać. I teraz, jak wygląda syntax? Znowu małpka, for, dorzucamy, słuchajcie, jak ma wyglądać ten warunek i potem co ma się renderować. Ogólnie co ma się dodawanie do DOM-u, no to wiemy. I teraz, jak wygląda ta nasza logika w po prostu naszym forze? Domyślnie byśmy sobie pomyśleli, no dobra, czyli prawdopodobnie przenosimy sobie to i to nam w zupełności wystarczy, ale jak widać nie wystarcza. I mamy tutaj problem. Dlaczego? Ponieważ tutaj już nie musimy, słuchajcie, używać słowa let. Mamy to po prostu dużo bardziej uproszczone. Wystarczy, że mamy project of list results. I teraz mamy kolejny błąd i zobaczcie, w jaki sposób ten błąd się tutaj objawia w attract expression. I co to jakby znaczy? Słuchajcie, najpierw sobie to dodamy i zaraz omówimy.
Ok, i teraz jak zapiszemy, zobaczcie, wszystko nam działa. No ok, co tu się stało? Ja Wam o tym jeszcze nie mówiłem, ale do ngFor'a mogliśmy dodać taką opcję jak track by. I track by pozwalał nam tak naprawdę Angularowi, kompilatorowi Angulara dokładnie śledzić i wiedzieć, który element z listy się zmienił podczas jego mutowania. Dzięki temu mamy dużo większą kontrolę. Przykładowo, edytujemy jeden element i chcemy zapisać całą listę, no to on, jeżeli dostanie całą nową listę, to zamiast renderować ją dokładnie całą, mimo że zmienił się jeden, to będzie sobie sprawdzał po unikalnej opcji, czy to jest dokładnie ten element, który się jakby zmienił. Jeżeli nie zmienił się żaden element, no to jakby on tylko wykorzysta stare kawałki DOMu, a zrenderuje tylko to, zmieni to, co rzeczywiście zostało zmienione. Także to było jako opcjonalne dodanie. Angular zdecydował, że hej, niech to będzie obowiązkowe, niech to od razu ludzie sobie wbiją do głowy, że potrzebujemy śledzić te nasze elementy dodawane za pomocą pętli. No i to jest, słuchajcie, spoko. No i teraz zobaczcie, że w takiej podstawowej konfiguracji to jest tyle, ale to tak naprawdę nie wszystko, bo jeżeli dodatkowo, słuchajcie, jakbyśmy chcieli, przykładowo, dodajmy sobie jakiś nowy projekt i nazwiemy sobie ten projekt, dobra, niech będzie test. Dajmy sobie ten nasz test, ja idę na moją listę i zobaczcie, że ta lista jest jakby pusta, nie? No teraz ja bym chciał, słuchajcie, żeby tutaj mi się coś wyświetliło. No to skoczę sobie teraz do mojego drugiego miejsca, czyli task list page'a. No i tutaj, słuchajcie, mam tę moją app task listę. No i wejdźmy sobie do app task listy. No i w naszej app task liście jest ten nasz ngFor. No teraz na szybko sobie zmienimy go na nasz nowy control flow bez już ngFor'a. Zobaczmy tylko, czy nam działa. Pójdźmy sobie na inne. Hop, jest, wszystko działa, ale jak idę sobie na moją inną listę, która nie ma żadnych zadań, no to w moim przypadku nic się nie wyświetla. No i oczywiście, tak jak pewnie myślicie, no dobra, Kamil, no ale przecież mogę to zrobić tak, że ja sobie po prostu zrobię w środku, chyba nie w środku, tylko na zewnątrz, zrobimy sobie jakiś P, nie ma zadań i zrobimy sobie tutaj postawimy sobie ng-ifa, albo w przypadku nowego control flow, na ten moment jakby to nie ma znaczenia, i powiem, że tasks length Nie będzie prawdziwe. Jeżeli ja sobie to zapiszę, to powinno mi ładnie działać. To jest jakby spoko. Tylko jaki to jest jakby problem? W sensie, znaczy nie ma problemu. No, Angular chciał to uprościć, że zamiast teraz budować po prostu bardzo generyczny warunek, czyli po prostu sprawdzanie długości listy, dodał nam kolejny słowo kluczowe, które po prostu nazywa się empty, czyli jeżeli tutaj będzie przynajmniej jeden element w tej mojej tasks, to renderuj mi to, a jeżeli nie, to zrenderuj mi po prostu ten kawałek kodu. No i to jest spoko, bo nie muszę wtedy w ogóle się nawet martwić o renderowanie, właśnie używanie ifów. I zobaczcie, że to nam fajnie śmiga, elegancko są, to się pojawia, nie ma, no to wyświetlam dokładnie to, co się tu znajduje. Jest to bardzo z mojej perspektywy przyjazne, zwłaszcza dla osób, które się uczą Angulara. I fajnie, że widzieliście, wiecie, ngIfa i ngFora w tej klasycznej jakby formie, aczkolwiek ja osobiście, mimo że spędziłem lata z ngForem, ngIfem, wolę ten nowy syntaks. Jest dużo bardziej przyjemny, fajnie się z niego korzysta, widzę od razu, że tutaj jest jakiś JavaScript, wywalam sobie te, wiecie, słuchajcie, te magiczne stringi, które ludzi mogły denerwować. Przypomnę tylko, że niektórzy mieli problem z tym, no i w sumie poniekąd mieli rację, że tutaj, wiecie, przekazujemy ifa, a to nie jest w żaden sposób bindowane, więc dlaczego to jest interpretowane jako JavaScript, bo to jest specjalnego rodzaju dyrektywa, więc to jest po prostu takie, wiecie, takie dość było, no mogło być nieintuicyjne, może tak. Ale oczywiście strukturalne dyrektywy na razie się z nami nie rozstają, bo ludzie mogą pisać też je swoje, ale for, ngIf i switch dostał nową właśnie jakość. Słuchajcie, ale to nie wszystko. To nie wszystko związane z forami, ponieważ Angular poszedł jeszcze krok dalej i teraz wyobraźmy sobie, że wy chcecie korzystać przecież chociażby na przykład z indeksów tych naszych elementów. I teraz w jaki sposób to zrobić w Angularze? Ogólnie w ngForze, jak mieliśmy ngFora, to ja sobie na szybko zrobimy, słuchajcie, jakąś listę. Ok, jak mieliśmy ngFora, no to mogliśmy, słuchajcie, na przykład odwoływać się do indeksu tej naszej listy, dodając pośredniku taki oto zapis, na przykład let i równa się indeks. I teraz my pod zmienną i dostawaliśmy po prostu indeks, którą Angular automatycznie nam przypisywał po prostu do zmiennej i mogliśmy sobie z tego korzystać. Jak sobie zobaczymy, to postawię, słuchajcie, oczywiście nie mogę Tu jest przecież JavaScript. Jak widzicie, zdarza się najlepszym. I zobaczcie, że mam dokładnie. Tu jest mój element, tu jest mój indeks. Oprócz tego Angular dorzucał, słuchajcie, też po indeksie informacje na temat przykładowo, czy dany element jest ostatni. Na przykład mogliśmy sobie ustawić, że na podmienną last będzie ostatni element i jak ja sobie to, słuchajcie, dodam last, to zobaczcie, że będę miał teraz false, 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 true. I dzięki temu, jak mieliśmy szybszy dostęp do tych naszych takich konkretnych elementów z listy, tak samo mamy, słuchajcie, first, tak samo mamy elementy, które są, powiedzmy, na parzystym indeksie, na nieparzystym indeksie, więc do tego wszystkiego mamy dostęp i dodatkowo była jeszcze jedna, która mieliśmy po prostu długość tej naszej listy. Przykładowo, gdybyśmy nie mieli dostępu do tej zmiany, tylko pochodziłaby ona na przykład jako wynik jakiejś metody albo z jakiegoś pipe'a przychodziła, więc to mogliśmy sobie też się do tego odwołać. No i to też jest przeniesione do naszego fora w jeszcze bardziej przydatny sposób, no bo to znowu jest to trochę magiczne, zwłaszcza to, nie, że let last równa się last. Więc Angular zamiast tego po prostu powiedział, że jeżeli ja używam tu mojego fora, to w środku mogę korzystać ze specjalnych po prostu zmiennych. I tak jak w przypadku różnego rodzaju eventów mamy $event, gdzie tam trafia nam aktualny event w templatce, tak tutaj mamy, słuchajcie, do czynienia właśnie z po prostu specjalną, specjalną zmienną. I teraz wyobraźmy sobie, że ja bym tutaj chciał po prostu zobaczyć, czy on jest pierwszy. I teraz mamy dolar po prostu pierwszy. No i teraz zobaczmy, jakie będzie nasze rozwiązanie, tylko pójdźmy sobie do innego projektu. No i zobaczcie, że ten jest true, ten jest false, wszystko się zgadza. Jeżeli mamy na przykład, chcielibyśmy mieć ostatniego, to bierzemy sobie ostatniego i teraz wynik będzie dokładnie odwrotny. To możemy sobie już, słuchajcie, wywalić, bo to jest nam niepotrzebne. Więc mam teraz do czynienia po prostu w tym naszym control flow od razu do tych naszych zmiennych. Mamy jeszcze oczywiście nasz indeks. Mamy, słuchajcie, even, mamy odd, czyli nieparzysty. I słuchajcie, co się jakby tyczy, to chodzi właśnie o indeksy, nie? Mam pierwszy element, który jest jakby nieparzysty, jest odd, a on jest pokazany, że jest false. Chodzi po prostu o indeksy, nie? 0 jest po prostu parzyste. Więc słuchajcie, mamy do tego dostęp. I dla, słuchajcie, długości mamy count, czyli policzoną liczbę, ile mamy tych elementów, czyli mamy dwa, czyli możemy sobie z tych na przestrzeni tego w naszym ciele, naszego fora, po prostu z tych zmiennych korzystać. No i to dzieje się, jakby Angular robi to za nas, już nie musimy dopisywać kolejnej magicznej Do tego formułki i możemy to wykorzystywać, nie wiem, chociażby dodać jakieś elementy znowu dynamicznie, wszystko to, co chcemy. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, bo chciałem Wam pokazać Control Flow i zrobić troszeczkę refaktoru. Mam nadzieję, że Wam się podoba nowy syntaks. Możemy sobie jeszcze poczyścić to. Jeżeli patrzymy na to, co mamy jeszcze w systemie, to jeszcze mamy te ngIfy. Także jeżeli chcecie sobie wykonać jakieś małe zadanie, to prośba, żeby je po prostu, słuchajcie, podmienić. To dajcie znać, co sądzicie o nowym Control Flow, czy dla tych osób, które zaczynają z Angularem, to jest rzeczywiście coś fajnego i nowego i rzeczywiście bardziej Wam się to podoba, bardziej jest to dla Was czytelne i dajcie też znać te osoby, które już z Angularem pracują, co o tym sądzicie i czy to fajny, podoba mi się kierunek, w którym zmierza Angular. Mi osobiście się to bardzo podoba i słuchajcie, to będzie na tyle z odcinka. Na kolejnym zmierzymy się ze stateful serwisami, czyli wrócimy sobie do tych naszych dependency injection, do naszych serwisów i zastanowimy się, w jaki sposób możemy ich użyć po to, żeby przekazywać sobie dane pomiędzy komponentami, które są od siebie oddalone w strukturze, czyli nie już na poziomie rodzic dziecko, tylko przykładowo dziecko i na przykład jakiś tam komponent, który w ogóle nie jest w jego drzewie, więc to nas czeka na kolejnej lekcji. Także tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia na następnej lekcji Angulara. Cześć!